Witajcie, z tej strony Adison i przepraszam Was na film, w którym przedstawię wszelkie informacje na temat Skorpiorexa, pierwszej hybrydy stworzonej przez doktora Henry'ego Wu. Zapraszam. Isla Nublar, dwa tysiące piętnasty rok. Wtedy właśnie doktor Henry Wu stworzył pierwszą hybrydę dinozaura. Niestety jednak ze względu na wygląd i agresywność, Masrani rozkazał Henry'emu zniszczyć wszystkie osobniki. Ten jednak zostawił jednego w komorze kryogenicznej. E siedemset pięćdziesiąt, czyli Skorpiorex, wyróżniał się nadzwyczajną agresywnością oraz inteligencją. Jego genom składał się z genów velociraptora, tyranozaura, karnotaura, żaby drzewnej oraz ryby skorpenowatej. Charakterystycznym atutem Skorpiorexa jest jadowitość. Posiadał on kolce na ogonie, które były wyposażone w zabójczy jad oraz dzięki genom jaszczurki, takie jak Blue, mógł rozmnażać się bezpłciowo. Mierzył ponad dwa metry wysokości i sześć metrów długości w przypadku młodszego osobnika oraz ponad trzy metry wysokości i osiem metrów długości w przypadku dorosłego osobnika. Skorpiorex wyróżniał się tym, że potrafił wspinać się po drzewach. Wykorzystywał to w trakcie polowania. Przede wszystkim ułatwiało mu to widoczność. Skorpiorex, tak jak Indominus, wyczuwał promieniowanie cieplne, które pozwalało mu łatwo dostrzec ofiarę. Łącząc te wszystkie atuty, Skorpiorex staje się wręcz narzędziem do zabijania. Gdy Skorpio dostrzegł ofiarę, szybko przemieszczał się między drzewami i naskakiwał na zwierzynę. To już wszystko w tym odcinku Sekretów InGen. Jeżeli pomysł na serię Wam się spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, by nie przegapić kolejnych filmów. Zachęcam również do napisania w komentarzu, jakie następne zagadnienie z uniwersum mam przedstawić. Trzymajcie się i pamiętajcie, że życie znajdzie sposób.
These creatures will see life finds a way.